J B G O Hornets!
Gdzie smutek i radość splatają się w jeden dźwięk. Czekamy na grę, która w serce nasze tchnie nowy lęk.
J B G O Hornets!
Dochojni się, drużyna nasza, gotowa do walki znów. Delta Force misja nasza, niechaj brzmią wolne luk.
Czekamy, czekamy w mroku i blasku dnia. Smutek i radość to nasza pieśń, to nasza gra. Czekamy, czekamy, serca biją jak dzwon. Gdy Delta Force nadejdzie, staniemy wszyscy w front. W oczach radość, a smutek czasem wkrada się jak cień. Wszystko jedno, bo walka to nasz życia sen. Przyjaciele obok, wrogowie przed nami w szeregu. J B G O Hornets, czas na bitwę, jesteśmy gotowi do biegu. Czekamy, czekamy, w mroku i blasku dnia. Smutek i radość to nasza wieść, to nasza gra. Czekamy, czekamy, serca biją jak dzwon. Delta Force nadejdzie, staniemy wszyscy w front. Czekamy, czekamy, w mroku i blasku dnia. Smutek i radość to nasza pieśń, to nasza gra. Czekamy, czekamy, serca biją jak dzwon. Delta Force nadejdzie, staniemy wszyscy w krąg. Gdy Delta Force nadejdzie, staniemy wszyscy w krąg.
Każda minuta, każda sekunda w napięciu trwa, bo w walce odnajdujemy siebie. To nasza prawda. Czekamy cierpliwie, choć serce nam głośno biją. Delta Force nasze przeznaczenie, nasze sny się w tobie kryją.
Czekamy, czekamy, w mroku i blasku dnia. Smutek i radość to nasza pieśń, to nasza gra. Czekamy, czekamy, serca biją jak dzwon. Delta Force nadejdzie, staniemy wszyscy w krąg. J B G O Hornets, drużyna nasza, w jednym sercu bije moc. Czekamy na grę, która przyniesie nam radość lub noc. Smutku i w radości w oczekiwaniu na ten dzień. Delta Force, nasza misja, nasz najpiękniejszy sen.